Cześć, cześć. A dziś przy pizzuni. Pozdrawiam. Ola 898762. A dzisiaj nagrywamy. Zobaczcie film Najbardziej wkurzające wiadomości. To jedne z tych. A dzisiaj wykorzystamy pomysł Cukinii LOL. Zapraszam do oglądania. No i wykorzystamy jej pomysł. Chodzi tu o to, że zadajemy różne pytania. Oczywiście pozdrawiam cię, Cukinia LOL. I wtedy kto wygra, dajemy precka. Już jedna przyszła. Przyszła Cukinia LOL. A okej. Prezencik. Zaczynamy. Dobrze, pierwsze pytanie. Pierwsze wygrywa Natasia Brawo! Moi drodzy, Cukinia LOL wygrała! Ostatnie pytanie było takie, kto szybciej ustawi sobie animację z machania ręką. No a drugie było, kto szybciej wymieni swoje imię, ale tego już przepraszam, że nie nagrałam. Teraz dajmy jej preska. Dobra, dajemy prezencik Cukinia LOL. Zaproponowała ten pomysł i wygrała. O nie, muszę. Moi drodzy, okazało się, że dziś dałam 25 prezów i nie można więcej w jeden dzień dać. A więc jutro damy Cukinii LOL prezencik. Pa!